Jeżeli mamy promień, który wynosi 4 cm, to ile wynosi pole tego koła?
Promień, który wynosi 4, dobra, mogę sobie zapisać?
Jasne, proszę bardzo.
Promień wynosi 4, dobra. Czyli pole. Kurde, jak to było. Okej, damy radę.
No.
To jest tak. Pi kwadrat.
Bardzo dobrze.
Dobra.
I to będzie?
Już powinno być z górki. 16 pi. Powiedzmy jednostek kwadratowych.
Bomba, bomba, bomba.
Matura.
Dobry jesteś, kurde. Zdałeś tą maturę z matmy, na ile?
Na 88%, więc nie jest źle. Słyszeliście, ludzie?
Dobra, jedziemy dalej.
Dacie radę, jak ja dałem, to wy też dacie, widzicie?
Ile wierzchołków ma ostrosłup pięciokątny?
5, 6, 5. Pierwszy wierzchołków.
To może podejdźmy do tablicy, co? Wykorzystamy tablicę do tego. Przytrzymaj mikrofon, bo ja muszę sięgnąć mazak.
Dobra.
Adam zabrał mazaki.
Na pewno?
A masz tu jakieś?
To gdzie są reklamówki?
Adam zabrał reklamówki.
Tylko
Yeah.
To się zaraz wróci. No to nie, to dawaj resztę pytań bez tablicy.
Zaraz Bo nam kolega zabrał mazaki.
No niestety.
Nie, po prostu masz dwie linie, które są do siebie prostopadłe i w ilu miejscach one się przetną?
No w jednym.
W jednym, bardzo dobrze.
Z jaką pretensją?
<laughs> Nie, spoko, spoko. Ja się śmieję, bo chłopak stanął tutaj tak ostentacyjnie plunął w kadrze, no ale nieważne. Dobrze, wiesz o czym to znaczy, takie budowanie dłoni w mowie ciała?
Możesz mi powiedzieć.
Że jesteś osobą inteligentną i pewną swoich myśli, przemyśleń i wypowiadanych myśli.
To chyba dobrze, co?
No chyba dobrze, dobrze, dobrze. Ile kątów rozwartych może mieć trójkąt?
No. Kątów rozwartych może mieć trójkąt, tak?
No.
Jeden. Jeden chyba, tak.
Jeden. Bardzo dobrze. Nie więcej, jeden dokładnie.
A wiesz, jak wygląda czworościan foremny?
Czworościan foremny wiem. Bo to jest takie...
Takie coś z takim czymś?
Jakaś zagadka, tak raczej zagadka, nie? Jak to było?
Sześcian.
No to jest sześcian, nie?
Nie.
Nie?
Co ja mówię?
Nie, czekaj, Nie.
Nie, dobrze.
Dyziak, głos do Dyziaka. Może ja nakręcę.
Ja wiem, to jest taki... Nie, to...
Proszę narysować. Albo powiedzieć coś.
Ja muszę sobie to...
Podstawą musi być kwadrat.
Nie, trójkąt jest podstawą.
A jaki?
A ilu?
Ha! I nie skończyłem Politechniki, Dyziak.
To było i jeszcze raz jakie pytanie?
Czworościan foremny.
A, czworościan.
Jest. Podaj mi proszę pole na obwód koła.
Pole na obwód koła?
Wzór, przepraszam, wzór. Podaj mi proszę wzór na obwód koła.
Na obwód koła. 2 pi r?
Mhm, bardzo dobrze. Może zaśpiewamy jeszcze, marzenia się spełniają.
Marzenia się spełniają, je.
No, pozdrawiam.
Głównych sponsorów firmy Nesti. No teraz
Fila, Umbro, Nike.
Fila, Umbro, Nike. Popatrzy pan, bo ja nie wiem. <laughs> Nie no, żartuję.
No. I krop, i krop, i krop.
Weź Paweł, bo ludzie chodzą.
O, krop.
O, krop, tak, krop, house.
Krop, tak. Pana kamerzystę pozdrawiam.
No damage from far.
Tak.
Firmę Panasonic, bo kamera jest tej firmy.
Mamusie, tatusia.
Operatora, oni tego nie lubią. To jest operator.
Aha, operatora, przepraszam. To się wytnie, wytnie się.
Mamusie.
Dobra.